Pewne małżeństwo wskutek wypadku znalazło się na bezludnej wyspie. Przebywali tam już kilka lat, aż pewnego dnia fale wyrzuciły na brzeg młodego mężczyznę. Nowy rozbitek i żona od razu wpadli sobie w oko, jednak nie było mowy o żadnym intymniejszym kontakcie, gdyż w pobliżu zawsze był mąż kobiety, dlatego też musieli opracować sprytny plan. Mąż ów, swoją drogą, też był zadowolony z nowego towarzysza niedoli, w swej bystrości obliczył bowiem, że zamiast dwóch dwunastogodzinnych zmian na wybudowanej przez rozbitków wieży można będzie ustanowić trzy zmiany ośmiogodzinne. Do pierwszej zmiany zgłosił się na ochotnika nowy. Tymczasem małżeństwo wzięło się do rozpalania ogniska. Najpierw zaczęli układać krąg z kamieni. W tym momencie z góry dobiegł głos.
Ej, bez seksu tam proszę.
Na to para z dołu.
Ależ my nic nie robimy.
Po chwili para zaczęła układać w kamiennym kręgu kawałki drewna i znowu z góry dobiegło głośne.
Ej, bez seksu tam proszę.
A para znowu.
Ależ my nic nie robimy.
Później małżeństwo zabrało się do układania na drewnie liści palmowych. Nowy z góry na to.
Ej, mówiłem bez seksu.
A małżeństwo jeszcze raz.
Ależ my nic nie robimy.
Po ośmiu godzinach na wieżę udał się mąż. Ledwie doszedł na górę, spojrzał w dół i pomyślał.
Kurczę, stąd faktycznie wygląda, jakby się bzykali.